Mamy w Polsce trzy i pół miliona lamp ulicznych. One, oświetlenie, które one wykorzystują, kosztuje nas wszystkich podatników ponad trzy miliardy złotych rocznie. Otóż gdybyśmy zastosowali aplikację sztucznej inteligencji i zmienili oświetlenie na LEDowe, to można by było uzyskać oszczędności z tego tytułu sięgające sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, co wykazali naukowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej i zrobili odpowiedni program. To wszystko, to jest jeden z przykładów, które zastosowaliśmy, czy podajemy w raporcie, jak sztuczna inteligencja mogłaby przyspieszyć transformację sektora energetycznego w Polsce. A raport został przygotowany przez ośrodek THINKTANK, przez nasze Obserwatorium Transformacji Cyfrowej. Jego autorem jest Tomek Klekowski, wybitny ekspert w tym zakresie, a naszymi partnerami były firmy Accenture, Intel i Microsoft. Raport diagnozuje sytuację sektora energetycznego w Polsce. Zrobiliśmy też obszerną ankietę, na którą odpowiedziały wszystkie duże firmy sektora energetycznego. Raport został, znaczy to, to badanie zostało zrobione na zlecenie, na prośbę grupy roboczej do spraw sztucznej inteligencji działającej przy K P R M, czyli przy Kancelarii Premiera, Prezesa Rady Ministrów. I no, jaki obraz z tego wynika? No, wynika z tego, że w stosunku do tych najbardziej zaawansowanych firm globalnych zajmujących się energetyką w różnych krajach rozwiniętych, no, polskie firmy niestety wciąż jeszcze raczkują. To nie jest tak, że nie wiedzą, co to jest sztuczna inteligencja i jakie są aplikacje biznesowe tejże sztucznej inteligencji. Wiedzą i nawet mają już zastosowane niektóre rozwiązania, ale są to rozwiązania młode, bardziej w zakresie marketingu czy kontaktu z klientami niż takie, które w rzeczywistości mogłyby pomóc w transformacji energetyki, zwłaszcza wobec wyzwań czy problemów, przed którymi polska energetyka stoi. Wiadomo, że mamy przestarzałe urządzenia, urządzenia produkujące prąd i mamy przestarzałe sieci, ale gdyby nawet bez ich generalnej przebudowy, a tylko remontując i wprzęgając aplikacje sztucznej inteligencji, można by uzyskać naprawdę spore oszczędności. No, w krajach, w których takie aplikacje działają, udaje się uzyskiwać nawet czterdzieści procent oszczędności dzięki aplikacjom sterującym produkcją i z użyciem sztucznej inteligencji. To są dane, które, to są informacje, które znajdziecie Państwo w tym raporcie bez trudu, ale my tam też wskazujemy bardzo szczegółowo, jakiego rodzaju problemy mają firmy z transformacją cyfrową. Mówię o tym Specjalnie mówię o, o szerszym procesie niż tylko aplikacje sztucznej inteligencji, bo żeby można było wejść w ten etap, w którym jakaś firma duża, produkcyjna czy przesyłowa stosuje te, te, te aplikacje, to najpierw musi być po prostu scyfryzowana. Czyli musi mieć w ogóle wszystkie procesy swoje biznesowe no, bardzo dobrze ułożone i, i wprzęgnięte w ogóle w aplikacje cyfrowe. I dopiero na tej bazie, na, na bazie danych, które te aplikacje cyfrowe zbierają, można zastosować aplikacje, które optymalizują wszystkie procesy biznesowe, wszystkie dosłownie. Tych aplikacji, które się stosuje w świecie, jest dużo. Jedną z takich najpopularniejszych jest tak zwany cyfrowy bliźniak, czyli odwzorowanie w świecie cyfrowym całego, czasami całej po prostu fabryki czy, czy obiektu, czy procesu biznesowego, po to, żeby na nim ćwiczyć, symulować w ogóle rozmaite jakby sytuacje, rozmaite wyzwania, problemy i, i szukać sposobów na ich optymalizację, a potem zastosować je w, w, w rzeczywistości, w świecie realnym. Dajemy też wiele przykładów rozwiązań, które dobrze działają. Poza tym wspomnianym na początku związanym z lampami, z oświetleniem ulicznym, dajemy przykład aplikacji, która pomaga zarządzać na przykład transportem samochodów użytkowych w miastach. Niemieccy eksperci wyliczyli, że co najmniej dwadzieścia pięć procent przejazdów takich pojazdów w mieście to są pojazdy puste, to są przejazdy puste, czyli bez, bez ładunku. I gdyby zastosować aplikacje sztucznej inteligencji, które optymalizują ten transport, to można by właściwie sprowadzić te puste przejazdy do zera. Takich wskazówek, które, z których mogą skorzystać firmy energetyczne i zarządzające sektorem energetycznym, jest dużo, dużo więcej, więc zachęcam do przeczytania tego raportu.